T and R Bike Team pyta, ile jest was wszystkich w teamie? Nas wszystkich, our tutaj jest w tym teamie naszym. Co jeżdżą tutaj na miejscówkę, zazwyczaj nas wpada tak z czterech, czterech do pięciu, tak, tak, że praktycznie co sesyjkę.
Do pięciu.
Teraz jesteśmy akurat w trzech. A tak ogólnie w ekipie mamy ile tutaj? Około dziesięciu osób, myślę. Franio pyta, myślisz nad organizacją jakiegoś większego jamu, coś typu Black Tour Jam, z tym, że tylko dla rowerów? Wiesz co, Black Tour Jam jest również dla rowerów, nie tylko dla rowerów. I właśnie nad organizacją Black Tour Jamu się skupimy w tym sezonie. Zrobimy to z jeszcze większym przytupem i właśnie będą to skateparkowe zawody. Z takich lokalnych rzeczy, które tutaj na pewno uskutecznimy, to będzie jam na tych hopach tutaj. Już jeden w tym roku, nie, to był w zeszłym roku to był.
W zeszłym roku. Na zakończenie sezonu, tak.
Tak jest, na zakończenie sezonu, chociaż sezon się nigdy nie skończył, a my zrobiliśmy jam, była tutaj naprawdę fajna frekwencja. Wiesz, no nie było takiej spiny, nie, nie było tutaj, nie wiem, złotych gaci do wygrania, a mimo to wszyscy się dobrze tutaj bawili i po prostu było dobrze. A jeśli chodzi o Black Tour Jam, to już was tutaj mogę powoli na to wydarzenie zapraszać. Odbędzie się raczej w sierpniu, także możecie śledzić wydarzenie, też wrzucę link do Facebooka w opisie, bo są to jedne z nielicznych zawodów skateparkowych, na których możecie wziąć udział również na M T B. Rzadko to się zdarza, zazwyczaj są to B M X-y i poziom jest horrendalnie wysoki, a u nas jest poziom, ale można coś ugrać, na przykład Orzeł coś tam ugrał ostatnio w zeszłym roku, także jaką ramę polecasz do stuntu? Nie. Małgosia pyta, jaki rower dla początkującego D H? Też padło takie pytanie, jaki rower do pięciu tysięcy na przykład, jeśli chodzi o downhilla. Powiem wam, jeżeli właśnie w tematach downhillowych nie jestem mega super ekspertem i też nie śledzę rynku, nie wiem dokładnie, co teraz dostaniecie za pięć tysięcy. Na pewno skupiłbym się na używkach, bo jeżeli chcecie naprawdę taką fajną maszynę do pięciu tysięcy czy coś koło tego, to mega ciężko będzie wam dostać nowy rower, bo, bo to kosztuje jednak. Tak. Myślę, że warto poprzeglądać sobie O L X-y, Allegro, giełdy rowerowe i zobaczyć, co tam jest ciekawego. I w razie czego podpytać jakichś doświ- bardziej doświadczonych kolegów. Też jeżeli chodzi o rower na przykład dirtowe, tutaj wam mogę podpowiedzieć, że sprawdza się nasza grupa Dirtowa Akademia. Już widziałem właśnie takie posty, że ktoś wrzucał zdjęcie jakiegoś roweru i się pytał, ej, opłaca się to kupić za tyle i tyle kasy. I właśnie ludzie odpowiadali, albo się opłaca, albo się nie opłaca. Po-, podpowiadali, co może się zepsuć i tak dalej. Więc myślę, że pod kątem dirtu na pewno stworzyliśmy taką spoko atmosferę. Także zapraszam Ciebie na Dirtową Akademię. Pociąg pyta, ile czasu uczyłeś się BARSPINA? I tutaj odpowiedź jest taka.
Dosyć dziwna, bo uważam, że cały czas uczę się barspina i nie jest to jeszcze etap zakończony, nie wiem, jeszcze nie potrafię tak dobrze robić barspina na przykład z dropa. Też jest to takim czymś, co warto by było może się nauczyć. W sensie robiłem z jakichś tam małych dropów, ale nie czuję się z tym na tyle swobodnie, żeby właśnie to ładować wszędzie. Też jak mamy na przykład banę barspina, to nie robię go tak, nie wiem, na metr, tylko gdzieś to są takie mniejsze wartości. Myślę, że ten proces nauki cały czas trwa i cały czas trwa dokładanie barspina do innych sztuczek. Natomiast jeżeli weźmiesz tak pod uwagę to, że po prostu nie umiem nic i chcę robić barspina na hopie, to ciężko mi powiedzieć, bo nie pamiętam dokładnie. Czy próbowałeś kiedyś jeździć na hulajnodze, B M X-ie, deskorolce? Wiesz co, nigdy tak z takiej zajawki, że a nie wiem, przesiadłbym się na B M X-a czy coś. Na hulajnodze nie. Na hulajnodze nigdy, na desce też e, nigdy nie miałem takich zalotów. Na B M X-ie tylko tyle, co tam próbowałem, bo po prostu miałem B M X-a na handel, no to sprawdziłem, czy się uda poprzekładać jakieś sztuczki. Udało się, a raz się nie udało. Zrobiłem sobie taką kontuzję trochę głupią i teraz po prostu unikam trochę takich akcji, bo, bo trochę szkoda sensu.
Tak było.
Wiesz, wolę się, jak mam się uszkodzić, to wolę to zrobić na rowerze, e, który sprawia mi przyjemność i nie wiem, sobie robią niektórzy zdjęcia w tle, że umarłem robiąc to, co kocham, czy coś w tym stylu, no nie? No to bym nie chciał umrzeć jeżdżąc na hulajnodze. <laughs> Zrobisz trzysta sześćdziesiąt opo bar spina. Katowałem to na jednej z poprzednich sesyjek, jeszcze się tego nie nauczyłem. E, jak mi się troszeczkę znudzi rower zjazdowy, to do tego wrócę. Będzie poradnik do naknaka. E, będzie. Myślę, że nagramy coś takiego.
O, to możesz mnie nauczyć przy okazji ładnie go robić.
O. Orzeł się nauczy robić naknaka, także.
Jestem chętny.
Mateusz pyta, jak przygotowujesz się do nowego triku mentalnie? Czy jest sens nauczyć się i, i triczków i latania hopek na B M X i później przełożyć na dirtówkę? Myślę, że jest sens. Jeżeli nauczysz się jakiejś sztuczki naprawdę dobrze, to myślę, że jesteś ją w stanie wykonać na, no może nie, nie na każdym rowerze, ale nie wiem, załóżmy na to, nauczysz się trzysta sześćdziesiąt na B M X-ie i chcesz to przenieść na M T B, to okej, będzie ci trochę trudniej, ale, ale no to jest do przełożenia normalnie, no nie? W drugą stronę też to działa. Też mamy tutaj właśnie taki przykład Natana, który dużo sztuczek przełożył z hulajnogi właśnie na B M X-a i nie wiem, jakieś tail whipy i tak dalej, barspiny, także tak, tail whipy tam robi dwa i tak dalej, możecie widzieć na filmach, to, to robi takie rzeczy właśnie.
<laughs> No, tej lipy to on sieka jak głupi.
Jak przygotowuję się do nowego triku mentalnie? Wiesz co, mentalnie przygotowuję się tak, że na początku muszę rozkminić, jaką chcę zrobić sztuczkę. I to właśnie, jaka to jest sztuczka, jest tutaj bardzo ważne. Czasami, jeżeli to jest kombinacja jakichś sztuczek, to warto się wybrać na gąbki, na miejscówkę, gdzie w bezpieczny sposób mogę sobie wykatować to.
Ale tutaj uphill się zrobił. Chodzi właśnie o takie typowo mentalne przygotowanie, to zrobię jeszcze o ten filmik, ale bardzo ważne jest dla mnie to, żeby tą sztuczkę rozkminić. Wyobrażać sobie to, jak ja ją robię, nie wiem, na przykład flip whipa. Ja nie potrafiłem zrobić tej whipa, a potrafiłem zrobić flip whipa w dąbki na przykład. Właśnie dlatego, że miałem tą sztuczkę tak dobrze obczajone, obejrzane. Oglądałem ją, nie wiem, z tysiące razy, bez kitu. Jak jakiś Brett Reader czy ktoś robi flip whipa, to ja to sobie powtarzałem, żeby jeszcze raz zobaczyć, jak on to robi. Nie wiem, coś chyba zatrybiło. Ale to nie znaczy, że samym oglądaniem się nauczysz, to, to tak nie działa niestety. Jasne, możesz podejrzeć, jak tam, jakie ma, ma ułożenie rąk, jakie, jak po prostu w którym momencie to robi. Bo też ważne w, w większości sztuczek jest to, w którym momencie je robisz. Na przykład przez długi czas, jak katowałem tej whipa, to nadal go katuję, nadal się uczę, ale przez długi czas robiłem go za szybko i po prostu musiałem w pewnym momencie wykminić, ej, robię to za szybko i ciężko było się przełamać mentalnie, żeby go robić później, no nie? Ale się chyba udało. Adi D H pyta, o czym myśleć przed skoczeniem dużej hopy, bo mam słabą psychikę. Wiesz co? Nie mam tutaj takiej jednej odpowiedzi. Według mnie jazda na rowerze to jest proces i też tego się powinniśmy trzymać, czyli że no nie wiem, jeżeli nie jestem gotowy na skoczenie jakiejś hopy, to tak się wydaje, że lecę gdzieś w tripa i lecę wszystko. No nie, nie lecę wszystkiego. Uwierzcie mi, że czasami są przeszkody, których po prostu nie lecę, bo w danej chwili nie jestem na to gotowy i to jest okej. Też jednym z takich przykładów była właśnie na poprzednim tripie. Udało mi się odblokować linię, której nie skakałem dotąd, bo uważałem, że nie jestem gotowy na jej skakanie. I wydarzyło się od poprzedniej pory tyle, że wracając na tę miejscówkę już byłem gotowy to zrobić, bo właśnie skakałem jakieś tam podobne hopy, się przełamałem w innych aspektach i, i można było to robić. No właśnie też taka ciekawostka, chłopaki nigdy nie mieli styczności z lataniem kickerów właśnie takich drewnianych i właśnie na Smolnej się odblok- odblokowywali pierwszy raz, ale to nie polegało na tym, że jadę na pałę, tylko w sumie chyba byliście pewni swoich możliwości.
No, po tym jak się rozjeździłem dobrze na Smolnej, bo tam zupełnie inaczej jest, bo tam bardziej freeride'owe kąty i tak dalej, to stwierdziłem, że jestem na to gotowy i Bubu mnie poprowadził, skoczyłem i progres zaliczony.
No także moim zdaniem to nie polega na tym, żeby po prostu na pałę lecieć, ej, jak się przełamać i tak dalej, bo to może być głupie. Mm, warto podejść do tego tak, że ej no, skoczę teraz jakąś mniejszą hopeczkę, przebuduję ją, powiększę, pojadę gdzieś w tripa, zobaczę, jak to wygląda, porobić podobno u siebie. Jeżeli będziesz stopniowo zwiększać te przeszkody, to w końcu dojdziesz do tego momentu, w którym będziesz w stanie skoczyć tą hopę, którą sobie obrałeś za celownik. Tylko musisz konsekwentnie do tego podążać. Czyli latać coraz większe hopy, żeby w końcu skoczyć tą jeszcze większą.
To nienormalne, zadaję pytanie, co myślę, tam propsuję kanał, dzięki śliczne, co myślę właśnie o innych hamulcach niż, niż te, które mam, Shimano. Wow, to był chyba flat. Co myślę o Magura, co myślę o guide'ach tam. I wiesz co? Na temat właśnie SRAMów, guide'ów mam takie sobie zdanie. W sensie nie lubię marki SRAM, nie, nie jara mnie to, ale co do Magury to myślę, że chyba to będzie następny hamulec w mojej dirtówce. E, też wiem, że tutaj Miki sobie zainwestował w taką Magurę. Dzisiaj mamy tutaj Magurę. Jaki to jest model, Miki?
M T Sport. M T Sport.
Jest to Magura M T Sport i Miki sobie na razie chwali. Ja po moich doświadczeniach i po ilości skasowanych klamek Shimano, no już na pewno no nie będę po prostu wybierać Shimano jako następny hamulec. Trzeba wytestować coś innego, bo cały czas się dzieje to samo. Pytanie o to, czy warto przy metr pięćdziesiąt wzrostu e, kupować właśnie rower dwadzieścia cztery cale. Czy ma to sens? I powiem Ci, że ja mając metr pięćdziesiąt wzrostu jeździłem na rowerze dwudziestosześciocalowym. Czy go dokładnie super ogarniałem i tak dalej, to nie wiem, pewnie nie. Czy wybrałbym rower dwadzieścia cztery cale? To zależy. Jeżeli jesteś nastawiony typowo na robienie sztuczek i nie wiem, chcesz latać tylko hopy, tylko robić sztuczki, to może ma to sens. Ja tutaj rozwijałem się częściej właśnie wielobranżowo, czyli gdzieś tam leciliśmy do lasu, jeździliśmy różne rzeczy tutaj, wiesz, na jakąś czasami na wycieczkę do, do, nad jezioro. I dlatego dwadzieścia sześć cali było dla mnie takim bardzo uniwersalnym rozwiązaniem i cieszę się, że gdy byłem nieco niższej postury, to że wybrałem właśnie dwadzieścia sześć cali, bo dało mi to taką niezależność, taki wybór, że ej, mogę jeździć wszystko. Na przykład rower dwudziestoczterocalowy albo na przykład e, kupując rower ze sztywnym widelcem z przodu, taki streetowy. Jeżeli nie chcesz jeździć tylko streetu, to wybierając rower ze sztywnym widelcem z przodu, myślę, że zablokowujesz sobie wiele dróg, które, w które mógłbyś pójść. A ja nie chciałem sobie blokować dróg, także no zrobisz tak, jak będziesz uważał, jak ci tam w duszy gra. No i rower ma to do siebie, że zawsze go można zmienić, no come on, no. Twierdzisz, że ej, to jednak nie to, no to podmienisz rower, kupisz inny, zmienisz koła, no to nie wiem, trzeba próbować. Nie da się odpowiedzieć tak jednogłośnie na to pytanie. Próbować. Próbować jeździć, obserwować. Berci pyta, kiedy how to bar spin na hopie. I z racji tego, że muszę spadać, będzie to już ostatnie pytanie. Fajnie, że mogę sobie tak z wami tutaj pojeździć. Dajcie znać w ogóle, co myślicie o tego typu filmach.
Do treści poradnikowych na pewno wrócimy wkrótce. I właśnie będzie barspin, będzie nak. Jeżeli chcecie jakąś inną sztuczkę, to też koniecznie napiszcie w komentarzu, co byście chcieli się nauczyć. A tymczasem zostawcie łapę w górę, napiszcie coś miłego w komentarzu. I widzimy się już wkrótce. Jaram się, że jestem tu, gdzie jestem i że robię to, co robię. Nie wiem, w ogóle we mnie jest teraz tyle zajawy, że się z wami tym podzielę teraz. No jest zajawa po prostu. Robimy fajne rzeczy, zbliżają się fajne projekty, także jeżeli chcesz być na bieżąco, to zostaw suba. A my widzimy się już wkrótce. Z fartem. Ziomeczku.